Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Marcin Jonoczko, a to mój kanał Kęcki Muzyk. I wspaniała wiadomość jest taka, że mamy już, kochani, 80 subskrypcji na moim kanale. I bardzo się z tego cieszę, że wbiliście mi i jestem bardzo, bardzo zadowolony, że to zrobiliście. Zrobiliście to po raz kolejny. I niezmiernie się cieszę i witam kolejnych 10 nowych przybyłych subskrybentów na moim drugim kanale. Jest mi bardzo miło, że mogę Was gościć w moich progach muzycznych i mam nadzieję, że będziemy wspólnie razem przeżywać ten czas. A witam też wśród subskrybentów moich, właściwie subskrybentek na pokładzie. Witam Sandrę Matysiak, która większość Państwa z pierwszego kanału znają z poprzedniego zespołu, czyli ze studia piosenki. I cieszę się, że do nas dołączyłaś. Mam nadzieję, że z nami będziesz odkrywać kolejne muzyczne nasze improwizacje muzyczne, które ja dla Was nagrywam. No i mam nadzieję, kochani, że wbicie mi kolejne jeszcze 20 subskrypcji i będziemy mieli setkę. To już naprawdę, naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo blisko tego, byśmy jeszcze w tym roku dobili. Przed końcem tego rocznego roku 2024. Bardzo serdecznie dziękuję i obiecuję, że w tym roku jeszcze Wam zaserwuję niezwykłą niespodziankę. Oczekujcie, bo naprawdę będzie muzyczna niespodzianka, którą dla Was przygotuję. Śledźcie uważnie i odpalcie dzwoneczkę jako powiadomienie oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście nie zapominali o filmikach moich, które będę dla Was wstawiać. No i kochani, ważna rzecz, to co robiłem dla Was codziennie, teraz, szanowni Państwo, zmiana. Zmiana harmonogramu wstawiania, więc kochani, od najbliższego weekendu będę wstawiać dla Państwa w piątki, soboty, niedzielę wieczorem około godziny 20, o godzinie 20 pojawią się filmiki, a także też oczywiście będę Was informować na profilu na Facebooku facebook.com/MarcinJonoczko oraz na karcie społeczność, co się będzie działo w dalszym przebiegu muzycznym. Mam nadzieję, że Państwo będziecie śledzili i nie zapomnijcie dołączyć do grona znajomych, bo naprawdę, kochani, tworzymy muzyczną rodzinę. Będzie mi bardzo miło. No i oczywiście też zapraszam na mój pierwszy kanał Marcin Jonoczko na YouTubie i gorąco polecam zasubskrybować pierwszy kanał, odpalić dzwoneczka jako powiadomienie, no i łapki w górę, żebyście wiedzieli, co mamy dla was przygotować. A szczegóły najbliższego koncertu podam wam w najbliższym czasie, w przyszłym tygodniu, jak już się dowiem od pani Beaty Klimeki w sprawie właśnie koncertu. Będę was oczywiście na bieżąco powiadamiać. A tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam już od piątku na kolejne odcinki w moich improwizacji muzycznych w piątek, sobotę i w niedzielę o godzinie 20. Także zapraszam, życzę dobrego wieczoru, nocy, dnia, gdziekolwiek jesteście, o każdej porze dnia i nocy. A zatem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.